Witam wszystkich serdecznie. To jest Dino Crisis dwa. Ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. O tak. A, więc ostatnio, ostatnio przynieśliśmy Reginie prezent. Mianowicie, yy, yy, no coś tam do silnika, Jezus, żeby ruszyć. No, ty, tyle wystarczy. <laughs> No yy, i co? I jeszcze uciekła nam yy, blondyna. A niech to. No i tyle. I co? I teraz będziemy sobie pływać, ziomki. A gdzie? Na pewno nie tu. Nie, chyba najpierw tu. Target point B. Target point C. Tak, czyli najpierw tu. Are you sure? No. But I must do.
We're surrounded.
Don't worry. I'll take care of this.
Ale będzie jazda! <laughs> e, dobra, wychodzimy. E, ja się muszę ustawić. O. Okej. Strzelamy! Nie wiem, czy mi się strzela. O, w tym. A masz! O, jeszcze tu! Nie, <laughs> nie, nie, nie sądzę. No, to jest jakby y, minigierka tego. Polega na tym, żeby strzelać właśnie do tych, e, nie wiem, one się chyba plezjozaury nazywały, jeżeli dobrze pamiętam. To, co często ludzie my myślą, że potwór z Loch Ness. <laughs> Nie, nie gryźcie mnie. O nie, on mnie chce gryźć. I ten też, i ten. E, nie wiem, czy wyjdę tu bez żadnego uszczerbku. Chyba nigdy nie wyszłam bez żadnego uszczerbku, więc będzie pięknie, ziomki. I mamy nieskończoną ilość życia, z tego co pamiętam to. O nie, drodzy. Dobra, jakoś ich tu nie. Nie sądzę. Aha, i teraz znowu...
We're almost there. Keep it up.
Dobra, dzięki Regina. A, możemy... Okej, okej. Ogarniam, ogarniam, ogarniam. Nie gryziemy mnie, nie gryziemy mnie, bo ja sobie nie życzę.
O, gdzie ty? Nie, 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 nie sądzę. <laughs> Najlepiej to chyba tu na boki po prostu jechać. Nie, a, a uderzył mnie. A, nie. Nie, spokój, spokój. Ej, ej. Nie bić. O, niedobrze. Ej, nie, nie, tak blisko to ja nie chcę. Ej, nie, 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 nie. Gdzie ty? A, w górę, w prawo, w lewo, w dół. Um, ogarniam, spoko. <laughs> A jesteśmy chyba już u celu.
Good job, we're here. Sharp shooter, aren't you? Hang around the arcades much?
A wiesz, Regina, tyle ćwiczyłam na shooterach różnych i tak dalej. I nie było no damage. Och nie. Dobra, prowadzimy Reginą i... I co? Mam nadzieję, że wam się podobała ta minigierka. A więc to był... <laughs> Nie żartuję. Eee, zakupimy sobie więcej amunicji. O, możemy tą. Ale nie, back, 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 back. Recovery. Yy, nie, w sumie nie chcemy magazynek. Yy, chcemy pierwsze to dokupić większy magazynek. Myślę, że za dziesięć tysięcy. Dwa tysiaki chyba powinny wystarczyć. Nie ma co więcej kupować. Tak. A tool jakiś tam. Nie, chyba nic. Save. A więc zapiszemy na trzynastce. A, żebym ja widziała komórkę. I stoper. Okej, gdzie jest Dylan? Czy Dylan jest tu? Co tam, Dylan, chilloutujesz? Nie, nie bardzo. Przynajmniej nie tutaj. A więc... Ta minigierka z tym strzelaniem co do dinozaurów wodnych i powietrznych to było, jest chyba tylko w... No, chyba jest właśnie tylko jak płyniemy i... Nie wiem, czy tu jazda raz jeepem nie była i tam też właśnie. Zobaczymy. W każdym bądź razie idziemy. No, Re, Re, Regina. O Boże, bo musi być animacja. Och, kapcum. O, cześć, cześć.
<laughs> Otóż tak, ziomki. Tutaj strzelamy do takich... Oni się chyba wynurzają tu w nieskończoność. Więc tutaj trzeba po prostu iść i strzelać. Nie, nie sądzę. Jeszcze sprawdzimy, czy tu coś jest. Nie, nie było nic. Znaczy, było w sumie nic. <laughs> Ej, gdzie się wynurzasz? Tutaj nie, no nie ma nic. Nie, nie, nie ma. Co myślicie, że jesteście kozaki? Heh. No damage. O mój Boże, ile tego jest? Aha. No wiedziałam, że jakiś tu wypłynie. No w sumie trzeba tylko biec i y, od czasu do nich nawalać, żeby cię nie zabiło. Tutaj nie ma większej filozofii. Nie wiem, tu nie ma, nie. A, a. I co? Co? Co tu kozaczycie? Boże święty. <laughs> One świetne dźwięki wydają. Mi się to tak strasznie podobało w tej grze zawsze. I zawsze mi było przez to szkoda ich zabijać. Eee, czekajcie, ja sobie w ogóle troszkę ściszę. Mam za głośno. Eee, e, nie ruszaj się. Ej, no, no nie ży- Miałeś nie żyć. Idziemy do następnej lokacji. O, tutaj nazbieramy bardzo dużo punktów, co jest świetnie wręcz. Ej! Ej, no ja sobie nie... Nie! Nie, ja sobie nie życzę żadnych pterodaktyli. O, ja myślę, że sobie pobiegamy. Nie sądzę, żebyście musieli mnie zjeść. Dziękuję. Nie! Nie waż się. Nie waż się. Po prostu nie. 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 Nie, nie, nie. Nie. O, tu możemy sobie tak y, punkty uzbierać, że się w pale nie mieści. A, wychodzić szybko. Nie, bo będziemy mieć już tak bardzo dużo punktów, że nie ma co się... Ej, nie! Ej, no nie! Dlaczego? Ej, nie! Nie! Nie, no to, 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 ja chcę zobaczyć, czy czegoś tu nie ma. Wypodłe małpy, nie ma tak. Nie!
No, czy co, gincie? No nie, ale nie, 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 nie dziobaj mnie. Ty, dziobaku. Nie, nie sądzę. O nie. Jest, Dinofile. Pteranodon. Pteranodon. Dobrze powiedziałam. A więc to jest to, co nas atakuje. Tak szczerze, to to możecie sobie też poczytać na Wikipedii. Ale, ale... Tu macie fajny obrazek. Hehe. E, troszkę rozpikselowany i w ogóle. To stara gra w ogóle, co wy się czepiacie? Właściwie to co ja się czepiam? Nie, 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 ja nie sądzę. Aha. Mam nadzieję... Czekajcie, wrócę się tu i powoli wam to. E, aha. Mhm. Nie, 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 nie. Ja nie sądzę, żebyście mnie musieli... Co? Ej, ej, nie ryj się! Gincie! O Jezu, to jest tak brutalne. Nie no, oj, nie, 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 nie bijemy mnie. Bo ja nie lubię, jak się mnie bije. Tak, na wszelki wypadek już sobie jakąś apteczkę użyję. Tak, Gusiek, już używasz apteczki! Tak, używam już teraz jakiejś apteczki. Nie, ja nie sądzę, żebyście mnie chcieli zjeść, bo jestem żylasta i w ogóle... Kto to widział, żeby mnie zjadać? I w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Gdzie tu, gdzie tu jest wejście? No mój Boże. Hmm. Ja nie wiem, czy nie musimy się wrócić. Nie, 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 nie. Chyba musimy się wrócić do pewnego miejsca. Nie sądzę. Nie, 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 nie. Nie, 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 po prostu nie. Wow, nie. Nie, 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 ja uciekam, ja uciekam, a nie. <laughs> Nie, no, to puszczaj, nie, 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 ja nie chcę do twojego gniazdka, nie, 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 nie. Ja, ja nie przychodzę do y, chłopaków na pierwszej randce do domu.
O nie, tylko wy mnie nie zaatakujcie. Moje ukochane, ulubione dinozaury. Wodne w sumie są dość ciekawe. Wiadomo, wszystko co wodne to jest ciekawe, bo głębiny i tak dalej. Bardziej tajemnicze. E? Nie. Nie. No damage. Jest pięknie. Tylko gdzie konkretnie? No, ała, niedobry ty! Tak nie wolno, panowie. Ja się nie będę tak z wami bawić. Ej, no nie, naprawdę, gdzie tutaj jest coś? Tutaj musi być coś. Ej, no i co? Nie. No nie, no, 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 spadaj. Tak, pół godziny będziesz się teraz męczyć i szukać wyjścia. Genialne. A mapa? Gdzie była mapa? Zrobimy tak. Tam jest wyjście, tylko że musiałabym... Chyba że ja jakoś przeoczyłam to. O, można się tak przybliżyć? Och, co za oszukańcze. Dobra. To przejdziemy teraz tu. No szybciej, Regina, szybciej. Nie mamy czasu na zabawę. Ani z tobą, ani z tobą. Haha. A ja! O, o. A ja! <laughs> Nie. Powystrzelamy wszystkie dinozaury. Całą populację, pięknie. Dostaniemy dodatkowe punkty. Tu oczywiście co jest? Tak, ptaszyny kochane, moje ulubione, niech was szlag trafi. I co się tak sępicie, brzydale? Myślicie, że co, że ja wam nie dam rady? Aha, tego spierniczam szybko i nawet mnie nie dotkniecie. A nie, moment, dotknęli mnie raz. A niech was. Nie, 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 nie sądzę. Teraz włączymy sobie mapę i czy można przybliżenie tego pomieszczenia? Aha. Oho. Aha. E. O. Aha. Nie wiem gdzie.
Chyba że ja nie przeszukałam dokładnie tego miejsca. Albo ja mam tą kartę, tylko o tym nie wiem. Ej, nie, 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 no to puszczaj mnie, no nie! Nie zabieramy mnie nigdzie. Co ty sobie w ogóle wyobrażasz, głupi dinozaurze? E, dinozaurze? Item? Recovery? Dajmy to Melkę, jejciu. Spierniczamy! Dobra, on nie ma niczego. Nie! Nie robimy tak. A, kij. Ja mam przecież. Jak to nie może być? O, znowu nie, no. Nie, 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 nie. Panowie, czekamy, aż ja włączę kartę, potem możecie mnie zabijać. Jeżeli ewentualnie nie dojdę wcześniej do drzwi. <laughs> Ale doszłam, dlatego straciliście swoją szansę. O, cześć! Już właśnie bałam się, że was nie będzie. Ej, no co? <laughs> Takie na zasadzie, no co się gapisz? O, ale poniszczony ten. Tu podobało mi się w dwójce, że jest więcej jakby zmiany lokalizacji. Tu mamy na przykład właśnie tak y, bardziej wodny świat. Wcześniej mieliśmy dżunglowy. Potem nie wiem, czy jest taki bardziej laboratoryjny. Och nie! Czy ja mam klucz do tego? A, to, to, to nie. Nie. To też nie. Ja nie pamiętam ogólnie, których punktów... Oj. Nie punktów, tylko których kluczy używałam, więc zawsze sprawdzam wszystkie. Jeżeli oczywiście ich nie ma w bardzo dużej ilości. Tak ładnie mówiąc. E, nie wynurzać mi się tu. Ej, nie, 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 nie sądzę. Nie. Opanujcie się. Ale jest to fajnie zrobione, bo w sumie mm, jest ogólnie mało gier, jeżeli chodzi o dinozaury, a jeżeli patrzy się na to od strony e, różnorodności jakby, to z wodnymi jest dość e, mało do czynienia w grach.
Bo jeżeli chodzi o filmy, no to było pełno filmów dotyczących właśnie Loch Ness, że niby plezjozaur i tak dalej. Och, animacja wchodzenia po schodach. Och nie, kolejna! To akurat mogliby sobie czasem odpuścić, jak mnie na początku strasznie to e, rajcowało, że chodzi, jest taka fajna animacja po schodach, to po raz setny to się robi tylko o! Czy ona może zacząć wchodzić, nie pokazując mi tego? A, mamy do skrzynki. Super. Mhm, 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 mhm. A, znowu wam tak przeleciałam brzydko. Za szybko. Sorry, ziomki. Tyk. Tyk. A! Na górze było tylko... A, nie mogę... Blow up on us. Okej. Tyk. I tyk. Ostatnia strona. Macie. Bo czasami ktoś tak szybko przeleci i <laughs> ja też czasem oglądając niektóre let's playe to e, oglądam e, właśnie dlatego, że najczęściej jest to wina tego, że nie mam konsoli. Ta. I jak chcę sobie poczytać coś, co akurat e, nie czyta dany zagrajmer, to zawsze się wkurzam, że nawet nie włączy notatki. Niekt- znaczy niektórych notatek nawet nie włączy. Kam. No a z drugiej strony... Oj tam. A więc tak. Właściwie nie. Wyjdźmy stąd, zdobądźmy szybko to, co jest w skrzynce i będziemy kontynuować w następnym odcinku. Złaź po tych schodach, cholero jedna. O, ale zapomniałam też dokończyć. Jeszcze nie cierpię, jak ktoś tak właśnie szybko przewinie, a ja nawet nie mogę dać sobie pauzy i, yy, i przeczytać tego, co się znajduje w tych notatkach. No bo to jednak troszkę mm, psuje rozgrywkę, ale jakby właśnie widzą. Jak już się wrzuca let's play, to niech będzie to cały. Eee, key for the box. A więc teraz poczytamy sobie to. pięć, dwa, dziesięć. I tak pewnie później sprawdzę przed nagrywaniem, <laughs> e, jaki był kod. Okej, rozumiem, że to jest kod do pisania. To było fajne w starych grach, że trzeba było samemu wpisać ten kod i była rozrywka realistyczna na takiej zasadzie, Że e, ja musiałam wpisać... Nie, moment. Była ta, realistyczna na takiej zasadzie, że e, jakbym to ja musiała pamiętać, a nie tak, że znalazłam kod, mogę go wpisać. Pamiętam, chyba raz odgadłam hasło w pierwszej części Dino Crisis właśnie. <laughs> Nie hasło, tylko kod, przepraszam. Strasznie się mylę, o nie. Um, sorry ziomki, że tak sobie tutaj postrzeliwuję, ale ja mam szansę troszkę pogadać, a tu mi się punkty naliczają. <laughs> Znowu dym... O mój Boże! Przecież ja jestem bogata z tymi punktami. Ziomki, szalejemy na zakupach. Ale ja myślę, że to zrobię poza nagraniem, ziomeczki kochane, ponieważ... I nawet zapiszę poza nagraniem. Eee, ponieważ nie chcę tutaj tracić czasu, ja wam później pokażę, co kupiłam. Znaczy, podczas rozrywki się może okaże, a może nie, a może... A, dobra, po, pokupujmy teraz. Bo w sumie to też część rozrywki, a ja nie wiem, czy będę pamiętać, żeby wam to później pokazać. A więc kupimy broń, a resztę, czyli naboje i tak dalej, kupię poza. Kupimy to, ponieważ to jest strasznie fajne. I nie wiem, czy to też. Na pewno kupimy to. To, czy ja to chcę? No, że nie. Tool. Co my tu mamy? Power battery. Po co nam to? Na razie nie. Magazynki, dobra. Czy tutaj możemy powiększyć od razu? Wow. dwieście czy pięćset? A dajmy pięćset, mamy dużo kasy. Jej! No i tyle. Tyle ziomki. Nie będę was zamęczać. Całą resztę zapiszę sobie poza nagraniem. A więc ziomki, to było Dino Crisis dwa, tym razem wodne i pełne nawalania jak zwykle w dinozaury ołowiem. <laughs> Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam. Na razie, my.